Kurwa, te mecze w niedzielę, ja.
Witam Państwa. W dzisiejszym programie nauczymy się, jak zrobić horror.
Tydzień temu miałem komunię, o, się najadłem i było przesympatycznie. Był grill, były jakieś najróżniejsze dania, naprawdę. A potem miałem mecz, który też wygraliśmy, więc w ogóle tydzień się przepięknie układa. No, fajnie, fajnie, że kibice są z powrotem. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich kibiców, którzy wybierają się na nasze mecze. Tych, którzy się nie wybierają, również pozdrawiamy.
Charlie, pobiegać trochę! Brawo, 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 ofensywa! Gdzieś tu strzeliłeś parę bramek, co? W A-klasie masz tyle co lewy w Bayernie. Czy więcej, ile masz?
Ważne, żeby drużyna wygrała.
No, spotkamy się w jednej lidze jako gospodarz i goście, nie? Z Okęciem.
Wejdziemy i zobaczymy. Tego nie dawaj.
Nie dawaj tego.
Gąsienica bowiem to dziecko owada. W piękny, słoneczny dzień mama motyla złożyła jajeczka na liściu. Po niedługim czasie wykluła się z jajeczka mała gąsienica.
KTS! Weszło!
Dobry panie sędzio. Załatwione.
Tak jest. Dobra.
Posłuchaj.
Czemu k***a nigdy nie ma szatni otwarte, jak przychodzimy?
Panie sędzio, jak stanie?
Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Jeżeli podobał Ci się ten film, proszę, daj nam dużego lajka.
Trenerze, może by Monika weszła, co?
Dedykuję tego gola mojej dziewczynie i moim rodzicom, a w szczególności mamie i tacie. Dziękuję.
Widziałeś, Mikołaj? Tak się stawia kropkę nad i. Tak jak Dominik.
Dobra, Wydaje mi się, że z Błyskawicą Warszawa, o ile się nie mylę, przegraliśmy pierwszy mecz w historii klubu 4-3 i między innymi ten mecz sprawił, że w poprzednim sezonie nie było awansu. Gdy sezon został przerwany, nie byliśmy na pierwszym miejscu przez tą porażkę, ale dzisiaj się zrewanżowaliśmy.
Cieszy, bo Fajnie taką ilością bramek wygrać, to na pewno podbuduje nas do końca. Ten zero z tyłu, Domin bramkę w końcu zdobył, więc myślę, że cel zaliczony i jedziemy krok po kroku dalej.
Myślałem, że będzie trudniej, że rywal postawi lepsze warunki. Pierwsza połowa była jeszcze taka czucie tej piłki boiska, bo trochę się tutaj ta piłka odbija, ale w drugiej połowie już bardziej zdeterminowani wyszliśmy. Jak to w drugiej połowie nasze zawsze są lepsze, nie? Także robota zrobiona.
Chciałbym pozdrowić rodziców, przede wszystkim mamę i tatę.
Mówimy, bo tu mój kolega jest zakochany w Moni i napisał, że jest niezła chica na Twitterze i teraz pozdrowienia poszły z dedykacją specjalnie dla niego.
Tak, ucieszy się.
Na pewno się ucieszy.
Pozdro, Kuba.
Kuba.
Kto wygrał mecz? Weszło! Weszło! Weszło, weszło! Kto wygrał mecz? Weszło! To! Weszło! Weszło, weszło, weszło!